Siemanko, w tym tygodniu strona tytułowa aż pozieleniała. Jak się okazuje, żółwie ninja lubią na starość taktykę, kosmici lubią z kolei nasze krowy, memorka do Dreamcasta przeszła metamorfozę, a pan od PlayStation na emeryturze zaczął sypać. Oto 10 newsów w 10 minut. W deszczową pogodę, więc mam nadzieję, że coś będzie słychać. Po prezentacji tego szpila u Sabermana widzę, że na Spektrusia trafiła kolejna, rozbudowana i fajnie wyglądająca komnatówka z mega muzyką. Pora sprawdzić, co tam u kosmitów z mackami słychać. I zrobić z nimi porządek. No i te krowy to też nam mają oddać, bo to taka nowa, świecka operacja jest. Taktik, o którego nikt nie prosił, a każdy chciał. Chyba. Teenage Mutant Ninja Turtles Tactical Takedown. Zaskakuje nie tylko gatunkiem, ale i fabułą, w której z tego co widzę Splinter i Shredder nie żyją. Może kurna jeszcze wege gluten free pizzę z ananasem jedzą. Kto wie. Ciekawe jak w praniu się sprawdza ten szpil, bo oprócz pomysłu to mnie tu nic nie przyciąga na tym trailerze. Kałabanga i do przodu, albo i nie. Indiana Jones zgolił wąs i zrobił pląs, by być jak Superfrog. Choć nie do końca to póki co wyszło. Na Commodore 64 w budowie jest Desert and Treasures. Platformówka z płynnym scrollem, gdzie się naskaczemy i nazbieramy. Obok Sam's Journey to nawet nie stało, ale kto wie, dajmy projektowi dojrzeć i może nadrobi grywalnością. A chętni demo już mogą sobie wciągnąć. W 1999 roku Sega zmieniła nasze postrzeganie memorek, a w 2025 roku 8-bit Mods zmieni nasze postrzeganie VMU, a przynajmniej takie hasło głoszą. O tym projekcie wspominałem już kiedyś, więc wypada nieco zaktualizować informacje, jakie mamy o nowej memorce do Dreamcasta od Segi. 8-bit Mods zbiera już preordery na tę memorkę, Mamy do dyspozycji różne kolory, a całość wyceniono na 75 euro. Dla przypomnienia, ta memorka nam zmieści bez problemu wszystkie nasze save'y i wiele więcej, dzięki pojemności do 2 tera na microSD. Ma kolorowy wyświetlacz, jest kompatybilna z oryginalnymi minigierkami, do tego masz emulatory 8-bitowych konsol, w które możesz na niej zagrać. Wi-Fi, Bluetooth i fajnie zrobione menusy. Nie wiem, skąd Sikor to wygrzebuje, ale mamy ujawnionego kandydata do atarowskiego konkursu ABUK, a i pewnie Fuji Cup. To już czwarta część Shrankera, ponoć wcześniejsza już była spoko, więc podejrzyjmy, co tam w tej atarowskiej Gia nie słychać. Bo jest scroll, są kolorki, są glizdy, jest dobrze. Ostatnio dużo było o planszówkach i karciankach na bazie gier, wracamy jednak do czegoś typowo planszowego. W Polsce premierę miała gra Runar. Wygląda bardzo atrakcyjnie, duże figurki i nordyckie klimaty to to, co lubię. Do wyboru mamy jeden z czterech klanów, zbierasz drużynę i lecisz z nią ku przygodzie. A wygrana gry jest klasyczna, czyli wygra ten, który nastuka najwięcej punktów zwycięstwa.
The time has come. Wow, Ebby has conquered Thor's hammer, the Mjolnir.
The Walrus Clan can now forge new items for the fighters!
Eric will be unstoppable with this cloak. Whoa, what's going on?
Whoa! What's going on? An icy rain is storming the battleground!
By Odin's beard!
A huge shadow is rising from the fog! It's a troll!
It's a troll!
Our brave Vikings may
Lubię takie indory, cel shading w wyścigach stylizowanych na gierki 16-bitowe od czasów Horizon Chase Turbo ogrywanego na live'ie z Borsukiem bardzo mi leży. Oczywiście jest to nieco inny tryb szpila, ale wygląda bardzo grywalnie, a cena też nie jest zła z tego, co widzę. Ech, jak dawno u Borsuka na koopie nic nie przechodziliśmy.
Na Amidze można poharatać w gałę. Piłek kopanych ci u nas dostatek, ale i ten weźmiemy. Choć z FOS to to nie jest. Ale i też być nie miał. Mundialito traktuje futbol z przymrużeniem oka, dając też możliwość zbierania power-upów, jak i power-downów. Będziemy się zmagać w turnieju z kilkoma drużynami i choć nie ma ich jakoś wybitnie wiele, to to powinno wystarczyć. Jako fan Pegasusowego Goala 3 kupuję taki koncept. Ale ciut szybciej to mogłoby to jednak chodzić. Dziś, czyli w dniu publikacji filmu, premiera remastera Onimuszy 2. Więc prócz informacji o tym fakcie, warto powiedzieć, co ma być niejako dodatkowego w tej grze. Niejako, bo kilka rzeczy było, ale do odblokowania, a teraz jest od razu. Tak czy owak, mamy od razu poziomy trudności Easy i Hell, wszystkie dodatkowe stroje, minigierki, muzykę do posłuchania i tonę szkiców do pooglądania. Jak ktoś jest fanem dwójki, to pewnie jest to miły dodatek, o ile cena go nie powali. Ja i tak czekam na remaster trójki i to taki z prawdziwego zdarzenia, mam nadzieję. Po branżowych stronach przewaliła się ostatnio informacja, jaka wypłynęła przy okazji jednego z wywiadów z Shuhei Yoshida, czy jak się to czyta, sorry, nie wiem, który przez bardzo długi czas był grubą rybą w PlayStation. Okazuje się, że był też jednym z pierwszych testerów wczesnej wersji pierwszego Gran Turismo. Przypomina, że na tym etapie hasło Real Driving Simulator miało być traktowane bardzo serio. I to do tego stopnia, że bardzo trudno się sterowało naszymi wozami. Po jego uwagach, że jest po prostu za trudno do cholery i trzeba nieco ułagodzić gameplay, nie chciano się z nim zgodzić i zorganizowało większe testy. No i wszyscy mieli trudności z graniem i koniec końców Gran Turismo ma łatwiejszy model jazdy, co jak widać Yoshida przysługuje po części sobie. Wywiad jest jednak o wiele obszerniejszy, więc podlinkuję całość. Poczytacie o tym, co sądzi o dzisiejszej branży ten weteran, jak patrzy na patapony, które zawitają na konsolę Nintendo, czy opinie o japońskich i francuskich szkołach tworzenia gier.
No i znów kolejny tydzień za nami. Departament Newsów zamyka się na kolejny tydzień, by w następny piątek znów donieść, co tam w oldschoolowych giereczkach piszczy. Mam nadzieję, że deszcz, który mi tu kapie co chwilę gdzieś stuka, wam nie przeszkodzi i że jakoś da się mi to wyciszyć. A tak w ogóle to do piątku. Cześć!